Cześć! Na grę Dog Park zwróciłam uwagę jeszcze zanim miała kampanię na Kickstarterze, bo co tu się oszukiwać. Pieski jeszcze ładnie narysowane, fajne figurki, to na pewno przyciąga wzrok. Ale trzeba mieć również świadomość, że gry, które pojawiają się na Kickstarterze, czasami bardziej przyciągają wzrok niż zachwycają mechaniką. Dlatego bardzo się cieszę i bardzo dziękuję wydawnictwu Galakta, że umożliwiła mi przetestowanie gry Psi Park jeszcze przed jej zapowiedzią. I chciałam teraz pokazać Wam, jak gra się prezentuje, powiedzieć parę słów, na czym polega rozgrywka, a później dodać jeszcze parę słów moich wrażeń. To jest gra w wersji takiej sklepowej, czyli nie ma wszystkich tych dodatków, które były K S Exclusive, natomiast prezentuje się świetnie i szczerze mówiąc, aż sama sprawdzałam, czy to nie jest wersja deluxe. Sami zresztą zobaczcie. Tak mniej więcej wygląda gra przygotowana do rozgrywki w cztery osoby. Nie zmieściły się tylko w kadrze planszetki dla trzeciego i czwartego gracza, więc musicie sobie wyobrazić, że jeszcze po obu stronach planszy one się znajdują. I co tutaj widzimy? Widzimy wybieg, z którego będziemy pozyskiwać karty psów. Widzimy park, przez który będziemy spacerować i w każdej rundzie tutaj będą wykładane różne bonusy, w zależności od tego, jaka karta nam tutaj wyjdzie. Widzimy obszar prognozy. Prognoza pogody pokazuje, za co można dodatkowo zdobyć punkty bądź stracić w danej rundzie. Jeżeli sobie chcemy ułatwić grę, możemy z nich zrezygnować. Mamy tutaj jeszcze obszar nagród psiego eksperta. Tutaj znajdują się wszystkie rodzaje ras, jakie znajdziemy na kartach i za każdym razem losowo jest to rozkładane, które rasy będą najwięcej punktowały, jeżeli będziemy mieli przewagę w, w kartach tej rasy, a które może dadzą trochę mniej punktów.
W tej grze naszym, naszymi punktami zwycięstwa jest reputacja, jaką chcemy zdobyć jako wyprowadzacz psów. Zaczynamy od razu z pięcioma punktami reputacji, dlatego że są to nie tylko punkty zwycięstwa, ale jest to również waluta, którą będziemy wykorzystywać, żeby pozyskać te psy, które nas interesują, albo żeby stanąć w parku na pola zajęte przez innych graczy. Rozgrywka w Psi Park trwa cztery rundy, a każda runda składa się z czterech faz. Najpierw jest faza pozyskania kart psów. W tej fazie każdy z graczy pozyska dwa psiaki. Najpierw jednego z tych czterech, potem jeszcze raz będą one wykładane. Następnie jest faza wyboru. Wtedy z pozyskanych psiaków będziemy mogli wybrać, które wyprowadzimy na spacer. Musimy przy tym opłacić ich koszt, tak jakby w postaci zabawek, piłeczek, tego co tutaj jest wyrysowane. Następnie jest faza spaceru, podczas którego nasze pionki będą się przesuwać tutaj przez park i tak będziemy pozyskiwać zasoby na, na kolejne spacery, bądź też punkty reputacji. I następnie jest faza powrotu do domu, to jest faza taka trochę porządkowa. I tak cztery razy, po czym następuje faza punktacji końcowej. Podczas punktacji końcowej otrzymamy punkty z planszy parku, w zależności od tego, dokąd tutaj zawędrujemy. Otrzymujemy punkty z niektórych kart psów, tych, które mają umiejętność podczas końcowej punktacji. Otrzymamy punkty z wygranych nagród psiego eksperta, wtedy kiedy mamy najwięcej bądź remisujemy w największej liczbie kart psów danego rodzaju. Mamy jeszcze ukryte karty celów, które sobie na początku gry wybraliśmy spośród wylosowanych dwóch i ewentualnie, jeżeli zostało nam dużo zasobów, to każde pięć zasobów też daje nam jeden punkt. W fazie pozyskania mamy taki mały element licytacji. W kolejności od pierwszego gracza będziemy stawiali swoje pionki wyprowadzaczy przy psie, którego chcielibyśmy pozyskać i równocześnie na takiej oto smyczy będziemy decydowali, ile punktów reputacji chcemy poświęcić, żeby pozyskać właśnie tego psa. To robimy w tajemnicy, nie pokazujemy innym graczom, trzymamy to zakryte przed sobą. I załóżmy, że inni gracze też sobie tutaj będą wystawiać. Natomiast jeżeli ktoś stawia pionek tam, gdzie stoi inny gracz, to będą decydowały punkty reputacji, które chcemy poświęcić. Jeżeli jest remis, to gracz, który pierwszy postawił, zdobędzie takiego psiaka. Podczas fazy wyboru decydujemy, które psy z naszego kojca chcemy wyprowadzić na spacer. Niekoniecznie muszą być to psy pozyskane w tej rundzie. Co jest ważne? Ważne jest, że każdy pies ma jakieś określone wymagania. Ten przykładowo chce, żeby mieć patyk, piłeczkę i zabawkę i wtedy pójdzie z nami bez problemu na spacer.
Jeżeli brakuje nam jakiegoś surowca, to możemy albo tego psiaka nie wyprowadzać w danej rundzie, ale jeżeli nie będzie miał obróżki, to da nam punkty ujemne. Więc możemy ewentualnie dwa dowolne inne zasoby odrzucić zamiast jednego, którego nam brakuje. I załóżmy, stać nas jeszcze na wyprowadzenie tego psiaka. Czasami opłaca się kilka razy tego samego psiaka wyprowadzić. I w tym momencie, kiedy opłaciliśmy ten koszt, każdy psiak, którego teraz wybraliśmy, otrzymuje obróżkę. Dlaczego czasami wyprowadzamy tego psiaka kilka razy? Po pierwsze, czasami ma on jakąś umiejętność, która nam się przydaje i wtedy chcemy ją jeszcze raz wykorzystać. A po drugie, czasami karty celów wymagają od nas zgromadzenia jakiejś konkretnej liczby obróżek, więc y, wtedy musimy niektóre psiaki też wyprowadzać więcej razy. Albo czasami jeszcze niektóre karty psów dają więcej punktów na końcu gry y, dla takiego psiaka, który ma tych obróżek więcej. Podczas spaceru przez park gracze kolejno decydują, o ile pól chcą się poruszyć. Mogą poruszyć się od jednego do czterech pól w trakcie jednego ruchu i wtedy pobierają surowiec wskazany na polu, na którym się zatrzymali. Oprócz pól, na których widoczne są surowce, mamy też takie, które dają nam punkty reputacji. Mamy również taki symbol oczka, dzięki któremu możemy podejrzeć dwie wierzchnie karty stali i zdecydować się, którą chcielibyśmy podmienić z jedną z kart tutaj wyłożonych na wybiegu, a tą drugą i, i, i tę, którą stamtąd zabraliśmy, odrzucamy na stos kart odrzuconych. Mamy też możliwość wymiany psa znajdującego się w naszym kojcu, czyli takiego, którego aktualnie nie wyprowadzamy, na jednego z wyłożonych tutaj. To jest szczególnie istotne pod koniec gry, kiedy widzimy już, jakie karty psów mają inni gracze i staramy się jeszcze jakoś to zmanipulować, żeby wygrać odpowiednie nagrody albo zrealizować nasze cele. Możemy iść po parku szybko, możemy iść wolniej. Natomiast załóżmy, że już tutaj jesteśmy dalej. Jak tylko trzy pionki graczy, znaczy albo jak tylko jeden pionek zostanie w parku, bo w zależności od tego, w ile gramy, to mogą być trzy pionki lub mniej. Jak tylko do, jeden gracz zostanie w parku ostatni, to bez względu na to, gdzie się znajdował, od razu musi kończyć spacer i dostaje minus jeden punkt reputacji. Psi Park to gra rodzinna, ale nie z tych takich najprostszych gier rodzinnych. Pudełkowo jest oznaczona dziesięć plus i wydaje mi się to dobrą granicą wiekową, jeżeli mówimy o takim świadomym graniu, podejmowaniu właściwych decyzji, żeby odpowiednio zapunktować, dlatego że tak jak wcześniej pokazywałam, te punkty zdobywamy w kilku kategoriach. Dodatkowo są bardzo różnorodne karty psów, które dają nam korzyści albo w trakcie poszczególnych ruchów, albo na końcu gry, w zależności od tego, jakie psy mamy albo jakie surowce pozyskamy. Jest tam dużo rzeczy, o których trzeba pamiętać. Trzeba jeszcze pilnować, jakie psy mają inni gracze, żeby zdobywać nagrody za przewagę w danym rodzaju psów. I tutaj tu się zgodzę z wydawcą, jeżeli chodzi o to oznaczenie wiekowe. Natomiast jeżeli macie młodsze dzieci, jestem przekonana, że one też będą chciały w to grać, bo gra jest wizualnie bardzo atrakcyjna. I same zasady, jeżeli chodzi o to, co należy robić w swoim ruchu, są proste. Więc wydaje mi się, że przy niewielkiej pomocy waszej młodsze dzieci też będą w stanie to zagrać i będą też mogły mieć frajdę. Ewentualnie może trzeba będzie troszeczkę pomóc, żeby mogły też dobrze punktować albo zmodyfikować końcową punktację. Udało mi się przetestować grę w każdym składzie osobowym i w każdym muszę przyznać, że działa, chociaż nie w każdym podoba mi się tak samo. Nie będę się wypowiadać, czy tryb solo jest fajny, czy nie, bo ja w takie gry zazwyczaj nie gram solo. Grało mi się całkiem przyjemnie, udało mi się bez problemu zrealizować cel na średnim poziomie trudności, ale już w punktacji wyszło, że mogłabym ten wynik mieć dużo lepszy. Więc zakładam, że biorąc pod uwagę, że tam jeszcze były znacznie trudniejsze cele do zrealizowania, może ona stanowić wyzwanie. Jeżeli gracie solo, to oczywiście chętnie posłucham Waszych wrażeń. W dwie osoby moim zdaniem grało się najsłabiej. Działało to. Mamy tutaj autowyprowadzacza, który nam troszeczkę też utrudnia pozyskiwanie surowców bądź rywalizację o nagrody psiego eksperta. Ale wiadomo, że dużo fajniej się gra, jeżeli naszymi przeciwnikami są tylko żywi gracze, dlatego polecam granie na trzy bądź cztery osoby. I Moja ulubion-, mój ulubiony wariant był na cztery osoby, dlatego że po prostu jest wtedy największy przemiał kart. A nawet wtedy my tych kart zużyjemy, nie wiem, góra jedną trzecią tak naprawdę w czasie rozgrywki. Tych kart jest mnóstwo, więc rozgrywki nie powinny być tak szybko powtarzalne, szczególnie że tam jest jeszcze dużo innych zmiennych. I taka ciekawostka, każda karta przedstawia innego pieska. Więc jeżeli lubicie coś takiego, że te obrazki nie są wszystkie generyczne, to tutaj naprawdę będziecie mieli na co popatrzeć.
Dla kogo to będzie dobra gra? Na pewno dla graczy rodzinnych, przy zastrzeżeniu tego, co wspominałam wcześniej, żeby dzieciaki dobrze ogarniały już czytanie i, i rozumienie tego, co jest na kartach. Może to być też fajny pomysł do wprowadzenia w planszówki osób kochających pieski, bo na pewno taka tematyka uatrakcyjni rozgrywkę, a same zasady są dość przyjazne, plus nie są prostackie, bo naprawdę można troszeczkę pokombinować. Jest to też dobra propozycja dla graczy, którzy nie lubią spędzać nad planszą kilku godzin i chcą, albo ze względu na czas potrzebują czegoś, co da się zamknąć w godzince bądź niewiele ponad godzinę. I myślę, że w takich konfiguracjach gra sprawdzi się bardzo dobrze. Nie jest to gra na jakieś wielkie mużdżenie, na długie godziny nad planszą. To jest gra, którą się wyjmuje po prostu dla przyjemności i nie ukrywam, że naszej rodzinie sprawiła dużo przyjemności. Szczególną fanką jest moja córka, ale, ale właściwie każdy, kogo spytałam, stwierdził, że nawet jeżeli by nie wybrał tej gry do rozgrywki sam, to na pewno może zagrać do towarzystwa i nie męczyć się przy tym. Na chwilę obecną nie mam pojęcia jeszcze, kiedy ta gra będzie dostępna w momencie nagrywania tego filmiku, ale przyznam, że nie mogę się doczekać, <laughs> bo już mam parę pomysłów osób, którym tą grę bym chętnie sprezentowała. Dajcie znać, co sądzicie, czy wydaje Wam się, że ta gra sprawdzi się dla Was i oczywiście dziękuję za wszystkie komentarze. Staram się je wszystkie na bieżąco czytać. Cześć!